Więzienie to nie sanatorium.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym dniu z kolejnymi wiadomościami. Co prawda miałem robić o kim innym, o czym innym materiał, no ale wpadły mi takie dobre wieści, no i pomyślałem, nie ma co tego odkładać, trzeba koniecznie to <laughs> tymi dobrymi wieściami, bo dobrymi wieściami trzeba się od razu dzielić, nie ma co odkładać. Także postanowiłem się dzisiaj z wami podzielić dobrymi wieściami. A chodzi właśnie o Wosia, gdzie prokuratura przedstawiła zarzuty już sądowi. Także już nie będzie takich medialnych przepychanek, a Woś swoją niewinność będzie musiał udowodnić przed wymiarem sprawiedliwości, a nie przed propagandowymi kamerami. O, jak wszyscy chyba dobrze pamiętamy, najpierw udawali, że nic nie wiedzą, co to Pegasus. Potem bezczelnie kłamali, że to broń przeciw terrorystom. A prawda była bardzo prosta. Użyli tego szpiega, bo chyba tak to można nazwać ten program, do politycznej gangsterki, do podsłuchiwania przeciwników, kontrolowania własnych i niszczenia ludzi. Dziś stoją i udają, że to nic takiego, że nic się wielkiego nie działo, że wszystko było legalne, że to normalne, a to nienormalność, to patologia władzy, która myślała, że jest wieczna, że będzie wiecznie rządzić. Nie wiem, Kaczyński może im wmawiał, że PiS będzie niczym tysiącletnia Rzesza. Jak też wszyscy chyba widzieliśmy, komisja pracuje, a Ziobro siada na krześle świadka i gra skruszonego chłopca. Jak powiedział tam w tych swoich, w jednej ze swoich wypowiedzi, przyszedłem z szacunku dla obywateli, <laughs> rzekł wtedy tam Ziobro.
O, i tutaj się nasuwa pytanie z szacunku. No, Ziobro o szacunku słyszał, Ziobro o szacunku słyszał tyle, co pijany o trzeźwości. Z szacunku do obywateli nie podsłuchuje się ich dzieci, nie grzebie im w prywatnych rozmowach, nie zmienia prawa w pałkę do politycznych porachunków. Ziobro był ministrem sprawiedliwości, a robił z tego resortu, zrobił z tego resortu po prostu rzeźnię. A najlepsze przyszło potem. Ziobro wsypał właśnie Wosia, kolegę, kumpla partyjnego, bratanka. Powiedział, że on był inicjatorem całego pomysłu zakupu Pegasusa, ale decyzję podjął właśnie Woś. Czyli jak to w tym całym pisowskim towarzystwie często i gęsto bywa, kolega sprzedał kolegę na oczach całej Polski. Mafia pękła, każdy ratuje po prostu własną dupę. Ziobro przyznał się też do tylu naruszeń prawa, że prokurator mógłby z tego posklejać akt oskarżenia w sumie w jeden dzień. Do tego wkopał kilku innych, więc jeśli ktoś jeszcze wierzył w ich lojalność, to właśnie na tej komisji zobaczył, że tonący PiS no, braci nie ratuje. Każdy tam ratuje własną dupę. PiS wciąż próbuje rozwalać tą komisję, darcie się, udawanie oburzonych, przeszkadzanie w pytaniach. No ale ten mur kłamstw się kruszy, tak można powiedzieć, cegła po cegle. I choć ich telewizja klei na szybko propagandowe łatki, no Polacy wiedzą, że po prostu król jest nagi.
A w dalszej części programu o planach rządu dotyczących...
Kurwa, codziennie to samo. Ceny rosną, a wy tylko pierdolicie o pogodzie.
Proszę pani, spokojnie, jesteśmy na żywo.
Na żywo niech wszyscy widzą, jak nas robią.
To dobrze.
Moi drodzy, i to, co robił w swoim czasie PiS, to nie była żadna walka z terrorem. To był terroryzm państwa wobec własnych obywateli. Ziobro wciąż w formie, no wiecie, rano komisja, w południe konferencja, wieczorem obowiązkowy występ w pisowskiej szczujni.
No, gardło zdrowe, głos donośny, bo karmiony strachem przed kajdankami. No, ale może sobie po prostu gadać, to już nie zmieni faktu, że jako minister sprawiedliwości zrobił z prawa prywatny młotek. I niech nikt mi tutaj nie mówi, że to polityka. To nie była żadna polityka, to był zwykły kryminał, bandyterka. Pegasus to dowód, że PiS zmienił państwo prawa w państwo podsłuchu, w taki prywatny folwark Kaczyńskiego i Ziobry, że rządzący stali się oprawcami, a obywatele ofiarami. Pisowcy bardzo dużo i tutaj ten główny bohater Woś bardzo dużo mówi o heroizmie, obronie demokracji. Nie. To była brudna, tchórzliwa taka chucpa. Ziobro i jego ekipa mogą dziś krzyczeć, mogą udawać ofiary, mogą się zasłaniać kolegami, ale nie uciekną, bo złośliwość losu, a bardziej już nieraz mówiłem, że karma to jest wyjątkowa suka, ale nazwijmy to złośliwość losu, jest taka, że sami się po prostu topią własnym gadaniem, własnym strachem, własną zdradą. Pegasus to nie tylko afera, ale to jest akt oskarżenia wobec PiSu i Ziobry i jego ludzi. A sąd historii będzie dla nich łagodny tylko w jednym. Zostawi ich w podręcznikach jako przykład, jak wygląda upadek ludzi, którzy uwierzyli, że są ponad prawem. I tutaj, moi drodzy, taki może przydługawy wstęp, ale pozwólcie, że teraz właśnie przejdę do głównego bohatera, czyli do Wosia. Woś z aktem oskarżenia za zakup Pegasusa. No i tutaj, panie Zbyszku, imienniku, panie Ziobro, jak pan mówił, Pegasus to koń ze skrzydłami. Pamiętamy to wszyscy. No, tylko że teraz ten koń galopuje między innymi w kierunku Ziobry.
A o co oskarża prokurator pana Michała Wosia?
Oskarża go o to, że będąc funkcjonariuszem publicznym, czyli pełniąc funkcję podsekretarza stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, działając w celu osiągnięcia korzyści osobistej i politycznej dla siebie, a także w celu osiągnięcia korzyści majątkowej dla ustalonej osoby, nie dopełnił obowiązków i przekroczył swoje uprawnienia jako osoba upoważniona do dysponowania i rozliczania środków z Funduszu Sprawiedliwości poprzez zawarcie umowy z ówczesnym szefem Centralnego Biura Antykorupcyjnego o przekazanie ze środków Funduszu Sprawiedliwości kwoty 25 milionów na zakup przez CBA urządzenia służącego do stosowania specjalnej techniki operacyjnej.
No i pora na głównego bohatera, Wosia. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie wiem, wam zakodowało się w pamięci, jak Woś swojego czasu lubił pouczać innych o moralności i o państwowym etosie. No dziś sam musi tłumaczyć się przed sądem. Woś, polityk Prawa i Sprawiedliwości, czy tam suwerennej Rosji, w sumie jeden czort, były wiceminister sprawiedliwości i prawa ręka Ziobry, znalazł się w centrum jednej z najpoważniejszych afer finansowych ostatnich lat. Prokuratura skierowała przeciwko niemu akt oskarżenia, zarzucając nadużycia władzy i przywłaszczenie publicznych pieniędzy o wartości 25 milionów złotych. I to tutaj to nie jest spór ideowy, ani kolejna jakaś medialna burza. To jest realny, bardzo poważny problem karny. Pierwszy tak duży dla człowieka, który przez lata z taką namiętnością powtarzał, że Prawo i Sprawiedliwość stoi po stronie uczciwych. Jeszcze nie tak dawno, jakby to było wczoraj, Woś występował w telewizji jako gorliwy obrońca dobrej zmiany i wierny żołnierz samego Ziobry. Z dumą mówił o Funduszu Sprawiedliwości, programie, który miał pomagać ofiarom przestępstw, wspierać organizacje pozarządowe i naprawiać krzywdy. Jak mówił między innymi, to pieniądze dla potrzebujących, nie dla polityków. Dobry żart, nie? Powtarzał w jednym z wywiadów. Dziś prokuratura zarzuca mu właśnie te pieniądze publiczne.
a więc wszystkich podatników, zostały wydane z naruszeniem prawa. Według śledczych 29 września 2017 roku Woś podpisał z szefem CBA umowę, na mocy której Centralne Biuro Antykorupcyjne otrzymało 25 milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości na zakup środków techniki specjalnej. No a w praktyce chodziło o system Pegasus, którego się na początku wypierali, tylko się po prostu Kaczyński wygadał. Narzędzie do inwigilacji, które pisowskie państwo używało do podsłuchiwania nie tylko przestępców, ale też polityków opozycji, prokuratorów, dziennikarzy. I tutaj problem polegał na tym, że jak twierdzi prokuratura, CBA nie spełniało warunków, by w ogóle otrzymać te pieniądze.
Państwo polskie było bezzębne, było ślepe i głuche na tych kryminalistów, którzy używali komunikatorów internetowych, czyli WhatsAppa, Messengera, dzwonili przez Facebooka, używali Signala, bo kontrola operacyjna, taka tradycyjna, czyli podsłuchy telefoniczne, już się nie sprawdzały, bo po prostu nie dzwonili do siebie przez sieci komórkowe, nie pisali SMS-ów, więc państwo polskie musiało nabyć tego rodzaju system, no i ścigało bandziorów i przestępców. A że przy okazji okazało się, że tymi bandziorami i przestępcami byli pan Nowak, przyjaciel Tuska i ludzie z Polnordu, poseł Giertych i jakieś tam rosyjskie ślady w tej sprawie, no to Donald Tusk postanowił zamiast odsunąć się od tego towarzystwa, zohydzić społeczeństwie, żeby skasować jakąkolwiek jego wiarygodność właśnie po to, żeby ukręcać sprawy swoich kolesi, co teraz widzimy.
Tak jak słyszeliście, Woś stwierdził, że ten Pegasus był zakupiony, żeby wyłapywać bandziorów, przestępców i oczywiście jednym tchem wymienił tam ludzi powiązanych z Tuskiem. Ale jakoś dziwnym trafem nawet się nie zająknął, że ten ich Pegasus, który był w stanie zajrzeć w każdy telefon, zresztą śledzili też swoich, podsłuchiwali. Ale dziwnym trafem nie mógł namierzyć tego zdrajcy, szpiega Putina, Łukaszenki, Schmidta. Ciekawe czemu? Może dlatego, że był promowany i wciskany na wyższe stanowiska przez samego Ziobrę. Gdzie był ich Pegasus, gdy Schmidt siedział z ludźmi z najwyższych stołków, gdy przekazywał z pewnością ważne, tajne informacje Putinowi i Łukaszence. Gdzie był wtedy ten ich Pegasus? Był zajęty za bardzo podsłuchiwaniem szefa kampanii wyborczej Trzaskowskiego podczas przedostatnich wyborów prezydenckich, no bo przecież kupili go, żeby łapać bandziorów, złodziei. No i podejrzewam też szpiegów, no ale tego jednego szpiega jakoś dziwnym trafem ten Pegasus nie mógł namierzyć. Ciekawe czemu. Może dlatego też, że Ziobro tego całego Schmida wsadził na miejsce obecnego ministra Żurka. Wtedy sędziego Żurka wyrzucił Żurka ze stanowiska i wsadził na to stanowisko w KRS-ie właśnie tego szpiega. No ale pisowcy właśnie bardzo dużo mówią o bandziorach z PO, jak to TPO złe, no ale to jest standard, no. Wiecie, że pisowcy mają to do siebie, że wszystkie swoje przewiny przypisują właśnie Tuskowi, opozycji, bo oni są sami święci, nietykalni. Zresztą posłuchajcie jeszcze jednej wypowiedzi Wosia, który, no można powiedzieć, jednym tchem wymienia, jak to Tusk, ludzie Tuska, jakimi są strasznymi przestępcami. I myślicie, że wymienił tam, nie wiem, Schmidta, który jest zdrajcą Polski, jest kundlem Putina i który trzymał z najwyższymi urzędnikami PiSu. Woś o nim nawet się nie zająknął.
Chcę powiedzieć o związkach, bo to jest niezwykle istotne. Wczoraj pan minister Ziobro to zasygnalizował, dlaczego między innymi w sprawie Polnordu, Giertycha pojawiały się wątki służb specjalnych, rosyjskich służb specjalnych i dlaczego stosowanie tego narzędzia przeciwko szpiegom było tak ważne i dlaczego między innymi Bodnar nawet tej listy nie chce ujawnić, wyszłoby tam, ilu tych szpiegów było. Otóż, drodzy Państwo, ja powtórzę, ja odpowiadałem, odpowiadam i będę odpowiadał z pełną świadomością i z dumą za to, że zostały przekazane środki do CBA. Jaki system był kupiony, jak był wykorzystywany, to już jest po stronie CBA, ja tej wiedzy nie mam. Natomiast z dumą powiem, że ten system, dlaczego był tak atakowany i dyskryminowany i dyskredytowany przez między innymi Donalda Tuska. Otóż ramię w ramię z ruskimi służbami Donald Tusk w tej sprawie działał. Czy intencjonalnie, sobie niech Państwo sami odpowiedzą. Tusk dyskredytował system po to, żeby ukręcić łeb w sprawie Nowaka, jak widzimy przez neosędziego, jakby to oni powiedzieli, oczywiście nie ma neosędziów czy asesorów, ale wybranych przez KRS, ukręcił tą sprawę, żeby ukręcić sprawę Giertycha, po to dyskredytowali Pegasusa.
Wracając do Wosia, Akt oskarżenia liczy, uwaga, 248 stron. Chodzi tylko o Wosia. Zawiera 522 dowody i listę 33 świadków. To nie jest więc symboliczny gest nowej władzy, lecz efekt długiego śledztwa, które paradoksalnie rozpoczęło się jeszcze w strukturach Prokuratury Krajowej, dziś oczyszczanej z ludzi właśnie ziobrzystów. I tutaj prokuratorzy piszą wprost: Woś przekroczył uprawnienia i działał na szkodę interesu publicznego. W praktyce oznacza to, że świadomie przekazał środki, do których CBA nie miało prawa, co stanowi przestępstwo zagrożone karą od roku do 10 lat więzienia. To był element szerszego systemu finansowania lojalnych instytucji, mówi jeden z byłych urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości, cytowany przez media. Fundusz Sprawiedliwości był jak skarbonka do realizowania politycznych celów pod przykrywką pomocy poszkodowanym. Dla Wosia to moment takiego brutalnego przebudzenia. Przez lata był młodym talentem tak zwanej dobrej zmiany, konserwatywnym, elokwentnym, oddanym partii. Teraz jego nazwisko pojawia się w kontekście przywłaszczenia majątku publicznego. Jeszcze niedawno w mediach społecznościowych pisał o polowaniu na ludzi Ziobry i politycznej zemście Tuska, czyli stary oklepany tekst. No ale tym razem to nie media, nie Sejm, nie Twitter. To sąd. A ten w przeciwieństwie do partyjnych komunikatów działa w oparciu o dowody. Skierowanie aktu oskarżenia było możliwe dopiero po tym, jak Sejm wyraził zgodę na uchylenie immunitetu Wosia. To znaczący moment nawet wśród dawnych kolegów z PiS. Nie zadziałała, nie znalazła się, może tak, nie znalazła się wystarczająca liczba rąk, by ochronić tego byłego wiceministra przed odpowiedzialnością za sprzeniewierzenie publicznych pieniędzy, czyli naszych.
Przywracamy normalność w więzieniach. Nie może być tak, że wygoda osadzonego jest ponad bezpieczeństwo funkcjonariusza, że więzienie było traktowane jak sanatorium. Nie, więzienie to nie sanatorium, więzienie to nie hotel. Więzienie musi być jak dobre lekarstwo, czyli gorzkie.
Tak naprawdę, moi drodzy, dla Wosia to koniec wygodnego Takiego etapu politycznej narracji o prześladowaniu. Teraz zaczyna się realna batalia o wolność, bo jeśli sąd uzna winę Wosia, grozi mu nawet do 10 lat więzienia i to nie za ideologiczne spory, lecz za pieniądze, paragrafy i podpisy. To jest, powiem wam, takie symboliczne. Symboliczne dlatego, że człowiek, który współtworzył system mający karać innych, sam staje się jego oskarżonym. I nawet jeśli będzie próbował przekonywać, że nie wiedział, że działał w dobrej wierze albo że to była decyzja służb, to i tak trudno uciec od obrazu ironicznej po prostu sprawiedliwości dziejowej. Woś zawsze mówił, że Fundusz Sprawiedliwości ma pomagać ofiarom. Dzisiaj sam w sensie politycznym i prawnym jest jedną z nich. Ofiarą własnego systemu, własnej pychy i własnego podpisu z 2017 roku. I tak już na koniec, moi kochani, pytanie do was. Jak obstawiacie? Gdzie Woś ucieknie? Czy do swojego kolegi z partyjnego zdrajcy naszego kraju, Schmidta na Białoruś, czy może do skundlonego tchórza Romanowskiego na Węgry? Ja obstawiam, że Romanowski już mu zaścielił łóżko w swoim pokoju, także w gościnnym. Chociaż niby na Białoruś ma bliżej, ale ja obstawiam, że on ucieknie na Węgry. Tam już też podobno bilet wykupił ta kanalia Matecki. No, zobaczymy, jak to się rozwinie. Mam nadzieję, moi drodzy, że nie uda się Wosiowi zwiać, jak tym dwóm zdrajcom z suwerennej Polski, przyjaciele Wosia i Ziobry. Mam nadzieję, że służby tym razem zadziałają poprawnie i po prostu wymierzą im zasłużony wyrok i powinni odsiadywać to w naszym kraju i odpowiadać za to, że okradali nasz kraj i nas, Polaków. Bo dla takich Dla takiego elementu, który okrada własny dom, nie ma litości. Ja wam powiem, że właśnie Woś i Romanowski, czy te inne pisowskie złodzieje są najgorszym gatunkiem złodzieja, jaki chodzi po tej ziemi, bo nie ma gorszego skurwysyństwa niż okradać własny dom i współlokatorów. Takie jest moje zdanie. No ale piszcie, piszcie, co wy o tym uważacie, jak zawsze. Ja wam dzisiaj już bardzo dziękuję i co, widzimy się jak zawsze przy następnym materiale. Trzymajcie się, cześć.
A czemu mnie pan pyta w tym temacie?
Bo jest pana kolegą z klubu.
No, wyjechał do kraju, gdzie dostał azyl polityczny. Ten azyl widać jest uzasadniony polityczny.
W kraju, w którym rządzi człowiek, który po napaści Rosji na Ukrainę nie miał problemu z tym, żeby z Rosją współpracować.
Z tego co wiem, Węgry pomagają Ukrainie, są członkiem NATO i są członkiem Unii Europejskiej.
I odbierać medale jego ministrowi. Ale sam prezes Kaczyński krytykował Orbana.
Państwa insynuacje teraz w tym względzie są niewłaściwe i nieodpowiednie.
Ale to prezes Kaczyński krytykował Orbana.
Ale pan w innym kwestii naprawdę i miesza pan fakty.
No ale jechać do człowieka, który nie widzi problemu w Putinie, do Orbana?
Proszę pana, pojechał do kraju, który mu dał azyl polityczny i mówi, że Polska nie ma utrzymanych standardów demokratycznych, które złamane są prawa, bo są łamane, bo proszę pana, bo są łamane przepisy prawa przez obecny rząd pana Tuska.
Mówi to będąc na Węgrzech. W kraju, w którym już połamano wszelkie standardy demokratyczne. Jakie? Jakie?
Choćby wyroki Trybunału Konstytucyjnego nie są publikowane.
I dlatego pan Romanowski ukrywa się przed wymiarem sprawiedliwości?
Nie dlatego były inne osoby przytrzymywane w więzieniu, wobec których stosowano w polskim więzieniu tortury.
To.
Choćby pan Mariusz Kamiński. No, bardzo jest pan niepoinformowany w tym względzie.
Ale w jakim sensie, kto go torturował?
A nie widział pan, jak był torturowany, jak były kobiety przetrzymywane?
No nie.
No to mnie właśnie dziwi.
A kto stwierdził, że był torturowany? Ma pan jakieś dowody?
Tak, są dowody. Był karmiony siłowo bez jego zgody.
Jakie? Sąd, nie, sąd, to sąd, ale nie, to sąd zdecydował o tym.
Nie zadziwia naprawdę ta sprawa. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.